No kurczę, właśnie coś. Jeszcze nie zdążyliśmy się rozłożyć. Nawet wstępu nie nagrać. A już coś chwyciło. Jakaś godzina. Pewnie karpik. Tak mi się wydaje. E, dwa ziarenka kukurydzy. Dwa ziarenka kukurydzy serowej. Później pokażę, taka pomarańczowa. Idzie. Coś idzie. Karpinos. Ale ten nieduży. O. Ciach, ciach, ciach. Mameczko. Dobra, wiecie co? Ja go chyba nie pokażę. Pokażę go w siatce. Ech. Taki karpik, słuchajcie. No nie da mi się w ręce wziąć, strasznie się ten... A nie chcę go tutaj utłuc, więc go wypuszczamy do, do wody. Właśnie chcę wam pokazać teraz, jak wygląda ta kukurydza. Można to kupić. Jest to kukurydza bez zalewy. Można je przytrzymywać parę sezonów. Wygląda tak. Pomarańczowa taka. Mam jeszcze ananasową, to jest serowa. Mam jeszcze ananasową. Ananasowa jest żółciutka. Na tym łowisku te serowe się sprawdzały już parę lat temu, ze dwa lata temu. I właśnie, kurczę, dobre były brania. Jeszcze nawet, kurczę, nie, nie zrobiliśmy ani wstępu, ani nic. I było branie karpik. Nieduży ten karpik, koło pięćdziesiątki, koło dwóch kil, nawet może nie miał. Co mi się podoba bardzo na tym łowisku, to jest to, że te ryby są tutaj naprawdę, ale łowisko jest czynne tylko w weekendy i może dlatego, że te ryby mają bardzo dobrą kondycję. To już mówiłem na wcześniejszych, bo to nie, nie, ten filmik będzie nie pierwszy tutaj z tego łowiska, będzie bodajże trzeci czy nawet czwarty. I jest super.
Minut, dwie minuty. Pięć minut góra. Na metodę.
No. Kurde, dzień się zapowiada rewelacyjnie.
I oczywiście kukurydza serowa.
Serowa. No, no właśnie. Tu się sprawdza na tym łowisku. Ale pięknie, kurde. Może do nowego tła będzie, ty, ale... Weź tak do góry trochę wędkę. O, kurde, rewelacja, dobra. Słabo widać pod ten. Tak z tej strony przejdę.
Wlazł moją?
Nie.
Nie.
No gdzie w las, jak on tutaj jest? To dzisiaj to będzie jazda, ja coś czuję. Ale to po to się przyjechało.
Po to płacimy, nie?
No. O, zaczyna się woda powoli gotować. Ja tu uwielbiam, jak się wody gotuje. O! O! To jest kwintesencja tego wszystkiego. I później jak... Tu coś ci tam chyba hamulczyk zaczyna <laughs> działać. No wreszcie się trzy.
Je jeszcze nie chcę.
Wreszcie można się tutaj odchamić.
Tak.
O nie to, że ryb... Nie, taki, taki jak mój, tradycyjny.
Nie, tradycyjne.
Taki pod pięćdziesiątkę, nawet może nie. Koło dwóch kilo. Ale silne są. No ta kondycja to jest tutaj tych ryb.
Nawet być. Hop. Tylko nie podnoś do góry, bo pęknie. O.
Nie wiem, czy ci się da, bo u mnie nie za bardzo się chciał dać, bo tak delikatnie.
Warka. A proszę.
O, taki o. Tak w tę stronę, Marek, bo stoimy na słońcu.
A.
O, ładne. No, ale ładne.
Malutki.
Kolorystyczny w ogóle wszystko piękne.
Tak. No pierwszy dzisiaj.
No i dobra. Gratulacje. <laughs> Do wody. Ciach.
No i powolutku.
O, no nie takie powolnie, on był przy... innego zdania. Siemanko.
Witamy.
Hejka.
Słuchajcie, dzisiaj przyjechaliśmy troszeczkę, jak ja mówię, się odchamić na łowisko komercyjne. Jest to łowisko, rybowisko, gajowniki. I jeszcze, kurczę, nie zdążyliśmy się do końca rozstawić, ani nie, nie zrobić tego, tego wstępu. W ogóle tu już i Marek złapał rybę, najpierw ja, później Marek. Po karpiku schwyciliśmy, widać, że ta ryba to no w sumie po to się przyjeżdża tutaj na komercję.
I za to się płaci.
Właśnie, w tamtym tygodniu ze Zbyszkiem byliśmy w sobotę, nie, w niedzielę.
W niedzielę, w niedzielę.
W niedzielę na Koplanach. Na dużym stawie, na stawie numer jeden, jak stojąc przodem do tego stawu wzdłuż drogi tej asfaltowej, to byliśmy tutaj z lewej strony, tam w...
W prawo. No właśnie.
Teraz która?
Moja.
Coś tu się dzieje, no niestety, no tak to jest. Ale tutaj właśnie ryba, ryba bierze. Marek poszedł <laughs> skontrolować. No i tak będzie tutaj się dzisiaj działo, ja tak myślę, nie? Ja to generalnie tutaj przyjechałem po to, żeby to złotą rybkę, bo tu właśnie są te...
Kurka, i znowu metoda. No ile czasu ona pobyła?
I też na metodę?
Ty, no metoda, ty, wrzucił po mnie,
No.
No i znowu coś ciągnie, trzeba będzie nagrać.
minuta.
No słuchajcie, no kurde, ciśniemy, łapiemy tutaj troszeczkę pokaż...
Ale coś lekko idzie.
Lepsze?
Nie.
Lekko idzie. Albo idzie do przodu. Słuchajcie, no po to się tutaj przyjechało, żeby te ryby połapać, odchamić się, bo na w tych wodach P Z W, no w tych koplanach tam jakieś pyknięcia mieliśmy, mi się wydaje, że ryba się spławiała, było widać, że chodzi, ale jeśli chodzi o branie, było zimno, nieprzyjemnie, mokro i, i, i ten, i ta ryba w ogóle nie, Zbychu nie brała na tych koplanach, nie, nie była, byliśmy z lewej strony i tak trochę ludzi było, ale to widać, że posiedzieli po parę godzin i zrezygnowali z tego.
Nie brała, nie, nie, nie. Nie byli tak wytrwali jak my.
Jak my, a my sobie postanowiliśmy cały dzień posiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj kurde siedzimy tutaj cały dzień, yy, połapiemy, no mam nadzieję, że coś ciekawego.
Że do osiemnastej posiedzimy.
Do osiemnastej posiedzimy i co? No i będziemy łapać.
Oszukał.
Co ma... A, że do przodu szedł, no i karpika, pewnie z, zwykła ta torpeda standardowa.
Dobra, idziemy nagrać, idziemy pomóc.
Idziemy nagrać. Nie zapominajcie lajkować, subskrybować i, i oglądać, no bo to i chodzi, no.
Oglądać, komentować.
Bo to jest generalnie nasz kanał. Lecimy. Z innego tego teraz, o! Właśnie tu. To co Marek, kur...
Ale tak leciutko szedł.
Bo może do przodu szedł, wiesz?
Kurczę. No.
Ale zwykły, standardowa torpeda. No Marek wygrywa.
No, moje wędeczki. Brać coś.
A ty, Zbysiu, co masz na wędkach?
Na jeden mam yy, żółtą kulkę yy, z koszykiem, a na drugiej metodę to co Marek, ser plus ser.
O właśnie, taki o. Karpiny. Standardowy tutaj.
Tak.
Aczkolwiek są tutaj ósemki plus, bo ja sam wiedziałem sadzanka, jak tutaj gościu polujemy.
Polujemy na takiego.
I naprawdę jest, podejrzewam, że może nawet i dwunastka tutaj jest. I do wody ciach. Się kurde rozchudziłem. Chory, a się rozchudziłem.
No Marek chyba trzeciego ciągnie. Kabana jakiegoś. O, jaki ładny podbieraczek nowy. Karpiowy. Kruca fix. To na ósemkę albo dwunastkę. Co idzie? No idzie coś. No to dobra miejscowa. Ale tu miałeś co? Kulkę.
Kulkę i zieloną, i zieloną kukurydzę. Smak anyż.
A, i kukurydzę miałeś anyszowo.
No.
Mm.
I kulkę większą.
Trochę będzie słabo to nagrywane, bo kurza stopa pod słońce.
O, chyba większy.
Nie, taki sam. Co, podać coś?
No kurka podbieraka nie było.
Małego, małego.
Tak.
Ci, kurde, podbieraczków nakupowałeś, chłopie. <laughs> Ale to dobrze. Jak na zawody czy coś, to
Tak. Oj, sorki.
po łbie nawala.
Chyba jeszcze nie za bardzo mu się chce.
Ale chodzi. O. A może trochę większy?
Trochę chyba większy, wiesz?
Chociaż nie.
Dobrze.
No spokój, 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 już, już. Wrócisz do wody zaraz, no. Większy ten.
On taki o. No ładny, Marek trzy. Ja jedno, Zbychu.
Zero.
Zero na razie. Ale on coś czuje, że złotą rybkę pyknie.
Bo on je, biedny, to on teraz <laughs> nie może łapać.
Nie ma, nie ma czasu na jakieś duperele. O. Ale o to tu chodzi. Kurde, jest godzina siódma zero pięć, a tu już cztery ryby.
O, poszedł. Nie chcesz?
Kurde. No wreszcie będzie chyba pierwszy w tym sezonie. Fakt, że na komercji, ale film pełen ryb, kurczę. Nie?
No.
Chyba nie. Tam łódeczkę ktoś zanętowo wypuszcza.
No to tak, no.
Tam ty, ale duża.
No, łódki to spore są.
To już. Mógłby jakiś kar karpik?
O.
Karpik. Płetwa grzbietowa była. Mógłby jakiś amurek wziąć, coś, coś, coś innego.
No.
Wariaty. <laughs> No to jest te karpie to ciach. Ale jaki ładny, to jaki ładny ten. Łuska widziałeś?
Liczny jest.
Jaka łuska, o, zobacz. O to to jest ta...
Liczny. Ole bestia.
Ty, ten największy.
Wiadro wody masz, nie?
No. <laughs> A po co?
W razie czego?
Nie, to tu u, u mnie osiem sześćset rekord, tak?
To na, na leszczanach.
No.
U mnie też osiem coś, nie siedem coś.
Ole bydnia. To to już kawał ryb. Chcesz go ważyć?
Nie.
No już taka, już, no ten tak. Już jest taki większy.
Ten już ładny.
Drugą stronę weź, ja bym chciał, żebyś mi pokazał. Nie da się? <laughs>
Nie, nie, tu w, chyba po tym przejechał, po, po, po ziemi trochę.
Dobra. No Marek chyba z szóstego już chwycił.
Nie.
Piątego.
Piątego. No mi też jeden tak chodził, że nie dał się wziąć. Dobra, dawaj go do wody to. <laughs>
Zobaczcie, widzicie?
O, coś tutaj go chyba. No.
Albo, albo jakaś choróbka go bierze, albo ptaszydło dziobnęło.
Albo coś go brało, no.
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 Dobra, bo strasznie nerwowy.
Masz coś? Panie Zbyszek.
No Zbyszek nie powie brzydko, bo...
Zbyś. Bo trochę trzeba poczekać, uwierz.
Ale wy...
Jakaś dłuższa przerwa była.
No.
Ale Marek dzisiaj na rekord idzie.
Szósty jakoby.
Szósty jakoby. Gra słów. Szósty jakoby.
Nie?
<laughs> O, z tej strony będzie więcej widać. Ty, a gdzie mój spławik? A tu aż przypłynął. Muszę chyba grunt, jak tak daleko, to grunt muszę zwiększyć. A to zaraz. <clears throat> Marek niech na razie tego kabana wyciągnie. No, zaczyna się gotować.
To jest fajny widok, nie?
<laughs> Ale no, super. Ty, one fajne, jak zobaczę tylko powietrze i dzida. O, już coś jest. Karpinos.
Tak jest tradycyjnie.
Karpiczek. Standardowy tutaj. No. A nie chce się.
Powiedz mi, nie jestem taki łatwy. <laughs>
No.
Nie, nie, nie.
O czym pan?
O tak oto wygląda.
Dobra, wracamy do wody, kolego. Sympatyczne.
Cicho, bo mnie leci.
No właśnie. To wlazł w drugi zestaw?
Nie wiem. Się okaże.
Ciągnąć?
Nie. Ale... A nic nie ma.
Ale branie było.
Ty, mi się wydawało, że ciągnąłem. Po prostu.
Może się wypiął. Telefon też wyłączyć.
No. Słuchajcie, zarzuciłem sobie.
I co, na bokurach też coś?
Spławikówkę na robaczka czerwonego, żeby karasie połapać.
Jak żeśmy byli ostatnio, no to żeśmy siedzieli prawie cały dzień.
I pierwszy karasiek. Nieduży, ale fajny. Na bolonkę luks sprawa.
Nie? A przyszedł klient i nie napalił się.
Połapać takie właśnie, nawet małe, a są większe. Naprawdę są tutaj ładne karasie. I wiem, że na tym zbiorniku, jak się rzuci czerwonego, czy to na grunt, czy, czy no spławik, to zawsze biorą karasie.
Poszedł do jedna garść, druga garść.
Wypuszczamy.
Metalową też mi dałem.
A ja wam pokażę, jakie ja mam tubę. Ja mam taką tubę. Załatwiłem sobie po, po, po czymś innym. Też wojskowo. Dobra, Mareczek tu ciągnie. Coś, czekaj, tu zbliżenie na... O, ciach, ciach. Który to siódmy, ósmy?
Siódmy.
Siódmy. Pewnie karpik znowu. Ja karasia niedawno wyciągnąłem na spławiczek. Na czerwonego. Ale tuż y, zbiornik wybadany jest, że na czerwonego to karasie biorą. Czy to na grunt łapiemy, czy na ten, to przeważnie jest to karaś, nie?
Znaczy, nie, że tutaj jest amur, no ale jeszcze nam się nie udało tu amurka.
Nie.
Nie wiem, czy nie założę.
Ciort za murem, złota rybka, to mnie interesuje.
No, no. To znaczy ja wiesz, amurka ładnego nawet nie złapałem. Tylko gówniarza małego.
No to ja też gówniarze łapałem na bachurach.
No właśnie.
I też były gówniarze, no ale do zawodów wtedy i, i ten, to w czwarte miejsce wtedy miałem chyba.
Ja za tobą.
No ty piąte. My wtedy źle nie mieli, kurde, to mało brakowało.
Nie. Ale wtedy tobie jak tylko kukurydzę to oddałem, to u mnie się uspokoiło. A z początku to...
Ja, ale u mnie też po, po, ten, coś tam. Zaczyna. Zaczyna się.
Gdzie ty masz tego czerwonego?
Ty, u mnie tam jest. U mnie jest pod szmatko. Tam szmatka jest. Karpiczek. Ol. To jest, no to jest piękne, jak się gotuje.
Ale podbieraczek ten jest, wiesz co? Zarąbisty. No. Na takie mniejsze.
No.
I co fajnego, że haczyk się nic, a nic
Nie plączę w to.
nie plącze. Tak jak w tamte, nie?
No, taki standardowy tutaj.
I zapięcie klasyczne, ładne.
Za pypkę. A mi ten mój to się głęboko ty zaprzychla już.
Tak, delik. O. Pokażemy. Płetwa fajna.
No.
He?
W ogóle tu kolorki mają te ryby ładne. No i cik do wody. No, ten to...
Facet, na Wigilię idealny jesteś.
Te, ten to z pięćdziesiąt to nie ma nawet.
<laughs> Nie.
No jedzie, jedzie, tnij.
Potwór to Loch Ness. A już biegłem, żeby ciebie trzymać, żeby cię nie wciągnęło.
Dziękuję. Żeś mnie trzymał.
A jaka jechana była też. Co, jest coś? Jest coś. Karasik.
No, zachał się trochę.
Trochę.
Ty pierdol, nie?
A co ty, kolega, kombinuje?
Będziemy zmieniać.
Jakaś wanilia?
Ana, ananas
Ananasik, uuu.
zrobimy i, i, i damy kukurydzkę.
O.
Do tego jeszcze. Różowe to są e, w tym e, kurka ten korzenna żółto w kurkumie, a tu normalne robaczki e, w tej mieszance do robaków mamy i będziemy zmieniać na zielono.
Kurkuma. Dobra, Zbychu wreszcie coś ma. Je, jest coś?
Jest, jest.
Jest coś, siedzi, tak?
Ty.
Co?
No nie wiem, czy już siedzi. Może siedzi.
Nie, siedzi. No może do brzegu idzie.
Sie, siedzi.
Siedzi. Powoli. Znaczy powoli, wiesz, no ja, z, z wyczuciem, dokładnie.
Z wyczuciem, z wyczuciem, uczuciem.
Exactly.
Eee.
<laughs> Co powiedział? Na co? Ku- kukurydzę.
Eee, kukurydza.
Melduje się.
Ja, wiecie co, przejdę z tej strony, bo z tamtej Mar Marka Łydki tutaj nafilmujemy troszkę.
Nieopalone.
<laughs>
Pokaż swoje <laughs> też miałem.
Moje też są. E everybody. <laughs> Idź.
U.
Jest już. Karpiczek. U, wymęczy go. Nie, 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 on jeszcze nie gotowy jest. Ciach.
Plątało ci się chyba. Plątało ci się, tak.
No. Ale czekaj, bo to tylko raz, raz przeszło tylko. O, ja nie wiem, czy tu. Dobra, to dawajcie dwie wędki.
Bierz to wędkę.
No i Zbychu takiego złapał, czekaj. Na razie nagramy filmik, zaraz zdjęcie zrobimy. No i tak, dzionek wędkowania zakończył się, godzina osiemnasta, punkcik. Co można powiedzieć o dzisiejszym dniu tutaj na tym łowisku Gajowniki? To może tutaj kolega Marek opowie.
Ranek był wspaniały.
No.
Było ładnych, kilka ładnych. No, tradycyjne dwa trzy kilo karpiki. No ale było. Brań było sporo. Nie wiem, chyba osiem czy dziesięć.
osiem czy dziewięć, coś takiego.
I przyszła godzina która?
No. Dziesiąta.
Dziesiąta i nic. Ja z samego rana jako pierwszy złapałem karpia. Coś podobnego jak Marek. Później zaczął Marek łapać.
Ja na końcu chyba coś złapałem jeszcze jednego karpia.
Ja tak, też złapał karpia. Ja w międzyczasie miałem branie i schrzaniłem. A Marek cały czas miał brania i wyciągał. Ile to było? siedem, osiem?
osiem czy dziesięć.
osiem albo dziewięć, ja już
osiem, no dziesięć.
No już rachuba już
No, a później od godziny, która to była?
zgubiliśmy.
około od dziesiątej.
Dziesiąta, jedenasta, cisza.
Tak, tak.
To
Jak, jak wiaterek.
<clears throat>
Wiaterek się zerwał, taki większy i widać e, nawet było na, na drugą stronę, bo było widać nawet po zachowaniach w ogóle po braniach u innych e, wędkarzy, że po naszej stronie właśnie było słabizna.
chyba ryba poszła na, na, na drugą stronę. Nic, nic nie było.
A do tej, do tej pory nawet widzimy, że jeszcze łapią właśnie po tamtej stronie brzegu, no i cały czas się ciągają.
Ryba jest na pewno, jest fajna, jest z dużo tak waleczna, z dużą kondycją tutaj, no pewnie dlatego, tak jak już mówiliśmy wcześniej, że to tylko otwarte jest w weekendy, w normalny dzień,
Waleczna.
Sobota, niedziela.
tak, w normalny dzień tygodnia jest to zamknięte i temu pewnie te ryby są takie silne tutaj. No co, no myślę, że tak od czasu do czasu warto się odchamić i przyjechać na tę komercję. Aczkolwiek na temat ceny tutaj nie będziemy rozmawiać, nie będziemy w ogóle, przemilczymy, bo dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach.
Tak, czy przemilczymy?
I co? No do następnej przygody, do następnej wyprawy wędkarskiej za tydzień. Za tydzień zobaczymy, czy pojedziemy w ogóle, czy nie pojedziemy. Jeszcze wszystko jest e, <laughs> e, e, tradycyjnie tak, weekend majowy, ale mi się wydaje, że coś się wykombinuje, że coś będzie.
<laughs> Za dużo imprez się szykuje. <laughs> Wiadomo, majówka. <laughs> Że wyskoczymy. Jak kierowcę znajdziemy.
No i to co? Do następnego.
<laughs> Hejka.